Szanowni Państwo, pewnie doskonale wiecie, że dziś na Narodowym polska reprezentacja piłkarska gra towarzysko z Niemcami. No i pewnie paru kibiców wybiera się na Narodowy i ma nadzieję, że spotka tam Szymona Marciniaka. No wiemy, o kim mówimy, najwybitniejszy dziś sędzia piłkarski na świecie. No to popełniliście, kochani, błąd. Należało przyjechać do Płocka, bo Szymek jest tutaj, jest z Bożeną Pieczko. Po pierwsze, Bożenko, uściskaj oficjalnie Szymka tutaj od nas. No i moja sugestia, nie wiem jak Kuba, jest taka, że Szymon, no wszystko już w piłce wysędziowałeś. Czas na siatkówkę. Jest prościej, biegać nie trzeba. Bożena Pieczko.
Dobrze, przesyłam uściski ze studia i Krzysztof stwierdził, że skoro już wszystkie najważniejsze mecze zdążył pan posędziować, to może czas na zmianę dyscypliny.
Dostawałem już takie propozycje, ale mimo wszystko ja tu świetni sędziowie są, mamy się czym, mamy się kim pochwalić, więc ja zostanę przy piłce nożnej, moi koledzy przy piłce siatkowej, ja będę wspierał zawsze z trybun, zawsze kiedy będzie czas, to siatkówka też w sercu głęboko jest. Poznałem się z chłopakami jakiś czas temu i gdzieś tam jesteśmy w kontakcie, zawsze trzymam za nich kciuki, oni też zawsze, zawsze gdzieś tam miłe słowo, miłe słowo powiedzą, wyślą, także jest to bardzo miłe.
W takim razie zapytam o wrażenia po tym meczu z Argentyną.
Fantastyczne, bo łatwo, miło i przyjemnie. Cieszę, że bez żadnych kontuzji, że wynik był cały czas pewien. Ja wiem, jak to się gra, takie mecze towarzyskie, one są ważne, ale, ale wiadomo, że te największe emocje są wtedy, kiedy przychodzą punkty, kiedy jest pełna hala, kiedy, kiedy można wznieść jakieś trofeum do góry. No i niedługo te najważniejsze mecze się zbliżają, także będziemy ściskać kciuki przed telewizorami.
Nie kusiło, żeby jednak wybrać mecz na Narodowym? Też bardzo ważny mecz towarzyski.
Zdążyłem wrócić właśnie z Warszawy dopiero co przed, przed hymnami, dlatego że dzisiaj był finał Pucharu Tymbarka dla dzieciaczków i byłem poproszony, żeby posędziować finały. Zawsze miło, miło i, i chętnie jeżdżę na te, na te finały dla dzieciaków. Tamten sport jest najczystszy, najzdrowszy, najbardziej szczery, ale, ale mimo wszystko mam dość piłki nożnej, <laughs> przyznaję uczciwie i, i kiedy, szczególnie na moich tutaj śmieciach w Płocku, e, wiedziałem, że przyjadą chłopacy, no to fajnie, fajnie na żywo live pokibicować i potrzymać kciuki i popatrzeć naprawdę na kawał dobrej siatkówki.
No, okazja do kolejnego pojawienia się na trybunach będzie chociażby w Gdańsku. Bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję. Zapraszali też do Filipin, także muszę, muszę zobaczyć, jak mój kalendarz.
No to ciekawy kierunek.
Bardzo ciekawy, jak mój kalendarz, ale oczywiście będziemy kibicować z Gdańska i trzymamy kciuki za chłopaków teraz w Holandii.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dzięki.